Witam Państwa, znajdujemy się w klubie Mayday. E, Jesteśmy już po dzisiejszym koncercie, pierwszym popandemicznym z cyklu BackStage. E, Przed Państwem
Justyna z zespołu Methopia, witam wszystkich, cześć.
e, od razu przejdziemy do wywiadu. Pierwsze wrażenie z koncertu.
No na pewno bardzo pozytywne, fajnie jest tu wrócić, już miałam okazję grać na scenę, na scenie Maydaya.
I o dziwo przyszło całkiem sporo ludzi, czego się nie spodziewałam, bo no nie ukrywajmy, pandemia muzykom dała mocno w kość i, i po prostu ludzie jakoś przestali chodzić na te koncerty, więc tym bardziej się ucieszyłam, że naprawdę był fajny odzew, publika się bawiła i przede wszystkim samo, sam Mayday się zmienił, odkąd ja tutaj byłam, więc bardzo gorąco polecam, przychodźcie tutaj, naprawdę świetna atmosfera.
Kolejne pytanie. To jest zespół Splot. Głogowianie kojarzą naszą dzisiejszą gwiazdę właśnie z tym zespołem. Opowiedz nam o nim.
Tak, faktycznie parę lat temu grałam w takim zespole Splot. Był to nowoczesny metal, trochę inny strój niż gram z Methopią. Natomiast bardzo fajne jest to, że faktycznie ludzie mnie pamiętają jeszcze z tego zespołu, pomimo tego, że on nie istnieje i nie gramy już razem ze sobą. Natomiast mam nadzieję, że tak samo jak do Splotu przekonają się do Methopii, że zapadniemy im gdzieś tam w głowy.
Wróćmy do zespołu Methopia. Co możesz nam powiedzieć o swoich przyszłych planach, waszych przyszłych, przyszłych planach?
W najbliższym czasie planujemy dalej składać materiał na drugą płytę. Mamy już mniej więcej połowę materiału, także chcemy jak najszybciej wyjść do Was z nowym materiałem. Również planujemy, właśnie za tydzień będziemy nagrywać kolaborację z naszymi kolegami z Duo Face. Jest to duet rapowy, więc coś innego, coś ciekawego, więc będzie połączenie rapu i metalu. I to po polsku, <laughs> więc już w ogóle super. I oprócz tego mamy w planach jeszcze koncerty w najbliższym czasie. Zagramy we Wrocławiu, w klubie Liverpool i Akademia.
Bardzo ładnie dziękuję. Zapytam jeszcze tylko o gardło. Jak się czujesz? <laughs>
Wbrew pozorom czuję się całkiem nieźle, natomiast fakt jest taki, że schodząc prosto ze sceny, jestem jeszcze nieco ogłuszona dźwiękami i wszystkim i najgorsze, co może zrobić wokalista, co właśnie się stało, to rozmowa z ludźmi, kiedy gra muzyka, kiedy jest głośno i dzieje się to, co się dzieje z gardłem. Natomiast zapewniam, że jest w nim wszystko w porządku i jutro na pewno będzie super.
Dziękuję pięknie.
Dzięki bardzo.
<laughs> Do zobaczenia na następnych <laughs> naszych koncertach. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
You try to stop me, to distract me, to erase me, to trap me. It's all the tip of my tongue. You play me, control me, confuse me, intimidate me. I'm taking your life.
Dzięki.